Dzień dobry. Dzisiaj zajmiemy się sakramentem pokuty i pojednania, często nazywanym spowiedzią. Jest to niezwykle ważne wydarzenie w życiu każdego wierzącego, pozwalające na odnowienie relacji z Bogiem i Kościołem. Warto zrozumieć jego teologiczne znaczenie oraz owoce duchowe, które z niego właśnie płyną. Czym jest sakrament pokuty? Katechizm Kościoła katolickiego w punktach tysiąc czterysta dwadzieścia dwa, tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt osiem jasno określa, że sakrament pokuty to jeden z dwóch sakramentów uzdrowienia obok namaszczenia chorych. Jego celem jest odpuszczenie grzechów, które popełniliśmy po chrzcie. Jest to wyraz Bożego miłosierdzia i odpowiedź, i odpowiedź na ludzką słabość. Katechizm mówi w punkcie tysiąc czterysta dwadzieścia dwa: ci zaś, którzy przystępują do sakramentu pokuty, otrzymują od miłosierdzia Bożego przebaczenie zniewagi wyrządzonej Bogu i jednocześnie dostępują pojednanie z Kościołem, któremu przez grzech zadali ranę, a który przyczynia się do mm, nawrócenia miłością, przykładem i modlitwami. Z tego właśnie mm, wynika, że spowiedź ma dwa wymiary. Wymiar pojednania z Bogiem oznacza powrót do łaski uświęcającej i wymiar e, pojednania z Kościołem, ponieważ każdy grzech szkodzi, każdy grzech po prostu jakby, no tak, szkodzi wspólnocie wiernych. A więc powiemy sobie jeszcze o podstawach biblijnych sakramentu pokuty. Sakrament ten opiera się na mm, słowach Jezusa według świętego Jana, w Ewangelii według świętego Jana, dział dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. Weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane.
To, to właśnie Chrystus dał apostołom, a przez nich ich następcom władzę odpuszczenia grzechów. Kościół, kierując się, kierując się tym nakazem, ustanowił sakrament pokuty jako drogę do pojednania z Bogiem. Sakrament pokuty i pojednania. Właśnie. Jakie są elementy sakramentu pokuty? Katechizm wymienia pięć podstawowych elementów sakramentu, czyli rachunek sumienia, szczera refleksja nad własnymi grzechami. Serdecznie polecam ćwiczenia duchowne świętego Ignacego Loyoli. Żal za grzechy, doskonały, z, czyli z miłości do Boga, lub niedoskonały z obawy przed karą. Z obawy przed karą, czyli doskonały i niedoskonały. Żal za grzechy. Postanowienie poprawy. Decyzja o unikaniu grzechu w przyszłości. Jeżeli się wyspowiadałem, to teraz w tej chwili postanawiam, żeby więcej tego grzechu nie popełniać. To jest naprawdę walka duchowa. Czwarte to wyznanie grzechów. Szczera spowiedź przed kapłanem. Przed kapłanem, przez którego działa Pan Bóg, odpuszczając nam te grzechy. Piąte to zadośćuczynienie, czyli naprawienie krzywd i odprawienie pokuty. A teraz e, duchowe owoce spowiedzi. Sakrament pokuty przynosi ogromne owoce duchowe. To prawda. E, między innymi odnowienie łaski uświęcającej, pokój serca i pozbywanie się po prostu, czy pozbycie się, e, wolność od ciężaru grzechu, umocnienie w walce z pokusami, z złymi myślami, powiedzmy jedność z Kościołem i Bogiem. To akurat są te cztery mm, owoce. Nie ma większego daru niż otrzymać e, przebaczenie od Boga.
Święty Jan Maria Vianney. <laughs> Teraz praktyczne wskazówki, które rzeczywiście pomogą jakby bardzo dobrze i naprawdę skutecznie przystąpić do spowiedzi. Musimy pamiętać, że jeżeli to pomoże, a to pomaga, przygotujmy sobie rachunek sumienia. Dokładny rachunek sumienia. Nie bójmy się mówić o swoich grzechach, nie bójmy się przypomnieć te grzechy, które popełniliśmy. Jeżeli to jest spowiedź generalna, tak, to przez całe swoje życie na przykład, czy przez pewien, pewien okres życia. To jest bardzo ważne. Kapłan nie jest jakby w tym znaczeniu po prostu. Kapłan jest narzędziem miłosierdzia Bożego w tym momencie, które spływa na człowieka i kapłan nie osądza w tym momencie. Też właśnie. Są wskazówki. Są właśnie po grecku, po rosyjsku też epitimia, czyli pokuta. Są te pokuty, tak, owszem, ale tu nie ma nic absolutnie strasznego. Zawsze dziękujemy za dar przebaczenia i pracujemy nad poprawą. Dziękujmy. Tak, to jest bardzo banalne, ale naprawdę pomaga, bo przebaczenie, ten dar prze- przebaczenia musimy po prostu rozumieć, że dlatego nam dana jest ta poprawa, ta w, jakby własna wola, żeby jednak przyjść do tego zbawienia, więc pr- pr- pracujemy nad poprawą. Sakrament pokuty to spotkanie z nieskończonym miłosierdziem Boga. Nie bójmy się zbliżyć do, do Boga, do Niego i po prostu roz-, no jakby każdy grzech, choćby nawet największy, może zostać wymazany. Jak święty Izajasz y, Mówi, choćby grzechy wasze były jak szkarłat, jak śnieg wybieleją. A więc niech ten sakrament, sakrament będzie dla nas źródłem siły duchowej, nadziei i odnowy. I w nowym, w nowym roku życzę wszystkiego najlepszego tym, którzy mnie obserwują, no jeżeli obserwują, którzy mnie oglądają, którzy obejrzeli ten filmik. Więc bardzo, bardzo się cieszę naprawdę, jeżeli ktoś to obejrzy. Rozmawiam po ukraińsku i rosyjsku, między innymi, więc jeżeli nawet jest jakiś akcent, tak, to mam nadzieję naprawdę, że to nie, nie przeszkadza jakby mnie oglądać. A więc jeszcze raz bardzo się cieszę, wszystkiego najlepszego.